Karę śmierci nie wykonano i to jest ten wielki cud w jego życiu, ponieważ według prawa niemieckiego, jeśli kat w ciągu stu dni nie wykona wyroku, to kara śmierci zostaje zamieniona na więzienie. Jego skazano na dziesięć lat więzienia po zakończeniu wojny. Ksiądz Franciszek Blachnicki, sługa Boży, wielki odnowiciel młodzieży w latach P R L-u. Sam wyszedłem jakby z jego ręki i do dzisiaj czuję się zobowiązany, żeby by być, być mu wdzięcznym za, za formację duchową, za to, kim jestem, jak się modlę, jak żyję. To był niezwykły człowiek. Przez niecały rok byłem jego kierowcą jako student KUL-u, ale przez pięć lat studiów mieszkałem w jego domu. I tak jak pamiętam, nigdy nie mówił o sobie. Przyznam się, że dopiero po latach dowiedziałem się tych różnych szczegółów o tym, gdzie się urodził, że przed wojną był podchorążym, w czasie wojny konspirował, był dowódcą na miasto Tarnowskie Góry tej podziemnej walki służby zbrojnej. Aresztowany przez Gestapo, wysłany do Auschwitz numer tysiąc dwieście dwanaście, czyli były to tysiąc dziewięćset czterdziesty rok. Dopiero organizował się Auschwitz, ale cała ta fabryka śmierci już działała. Z Auschwitz do więzienia w Katowicach, tam skazany na karę śmierci za działalność podziemną przeciwko państwu niemieckiemu. I to tutaj bardzo ciekawa taka historia, że skazany podwójnie na karę śmierci, tak jak pisał, przez ludzi, a także sam przez siebie, ponieważ nie był człowiekiem głęboko wierzącym, był takim humanistą. I w więzieniu, czekając na śmierć, doznał łaski wiary. To w jednym momencie, jak pisał, przyszło olśnienie. Chrystus zapalił w jego umyśle jakby światło, jakby ktoś przekręcił gniazdko prądu i tylko mówił: wierzę, wierzę, teraz wierzę. I pewnie wtedy już jakby ślubował, że całe swoje życie poświęci na służbę Bogu. Faktycznie Karę śmierci nie wykonano i to jest ten wielki cud w jego życiu, ponieważ według prawa niemieckiego, jeśli kat w ciągu stu dni nie wykona wyroku, to kara śmierci zostaje zamieniona na więzienie. Jego skazano na dziesięć lat więzienia po zakończeniu wojny. Natomiast te lata, te trzy lata wojny przeżył w różnych obozach koncentracyjnych. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku został wyzwolony przez armię amerykańską na terenie Niemiec. Wrócił do Polski, wstąpił do seminarium duchownego w diecezji katowickiej, ale w Krakowie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku został wyświęcony na kapłana. I wydawałoby się, że ktoś, kto ma tak głęboką wiarę, to już mu jakoś bardzo gładko pójdzie w życiu. Tymczasem jego życie nie było usłane różami. Od pierwszej placówki w Tychach, w Radlinie, w Rydułtowach zaczął tworzyć ruch ministrancki. Zaczął tworzyć tak zwane oazy dzieci bożych, czyli wyjeżdżał z nimi na kolonie i tam ich formował. A w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, kiedy biskupi katowiccy zostali wypędzeni z diecezji, no to zaczęło się już takie, taka podziemna działalność, ponieważ miał kontakty z wysiedlonymi biskupami, przeciwstawiał się narzuconym przez komunistów tym pseudo-ordynariuszom, czyli wikariuszom kapitulnym. I kiedy sprzeciwił się jednemu z nich, to został wydalony z diecezji. Pięćdziesiąty czwarty rok. Przez rok przebywał poza diecezją, pojechał do Niepokalanowa i tam wgłębiał się w myśli pisma, przemówienia ojca Maksymiliana Kolbego. Tak dodam, że ojciec Kolbe zginął w celi, w której wcześniej przebywał ksiądz Blachnicki. Także nawet to ich już bardzo połączyło. Ale wyjechał z Niepokalanowa z tym samym przekonaniem co Kolbe. Wszystko oddać Maryi, zawierzyć całe swoje życie Matce Bożej.
Potrzebujesz chwili refleksji? Otwórz aplikację Esprit Audio i słuchaj zupełnie za darmo wybranych treści. Kazań księdza Pawlukiewicza i księdza Skrzypczaka, podcastów, fragmentów książek i wielu innych. Biblioteka darmowych inspiracji czeka. Wystarczy jedno kliknięcie. Esprit Audio. Usłysz to, w co wierzysz.